Puls Regionu.
Gdzie znaleźć dobrą pracę w regionie? Odpowiedź dadzą nam nyskie Targi Pracy i Edukacji. W przeglądzie pogranicza polsko-czeskiego powiemy ponadto o naprawie mostu w Siestrzechowicach, otwarciu Stadionu Opolskiego i branżowego Centrum Umiejętności oraz osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia Stalagu trzysta czterdzieści cztery Lamsdorf. Stadion Opolski, a właściwie po pozyskaniu sponsora tytularnego Itaka Arena, został otwarty z hukiem.
Itaka Arena przy komplecie kibiców została otwarta w pierwszy dzień wiosny. Otwarta została z przytupem i na miarę coraz większych aspiracji stolicy Opolszczyzny. Kibice mieli okazję wziąć udział w magicznym koncercie gwiazd polskiej estrady z wykorzystaniem całej gamy możliwości wizualnych obiektu, którego budowa pochłonęła bagatela ponad sto dwadzieścia milionów złotych. Były sztuczne ognie, pokazy pirotechniczne, iluminacje świetlne, a stadion rozświetliły fajerwerki. Na boisku mieliśmy prawdziwą powtórkę z historii. Ponownie w Opolu pojawili się piłkarze zespołu F C Magdeburg i jak przed kilkudziesięciu laty w meczu pucharowym padł remis jeden do jednego. Choć goście prowadzili na Itaka Arenie, pięknym trafieniem z rzutu wolnego wyrównał Szymon Kobusiński. Kolejny mecz Odra Opole gra na wyjeździe, a pierwsza okazja do premierowych trzech punktów wywalczonych na nowym stadionie będzie już piątego kwietnia. Wówczas do stolicy województwa przyjedzie Polonia Warszawa.
Sklep firmowy Bakoma, Nysa, ulica Mostowa jeden. Oferujemy różnorodny asortyment spożywczy i przemysłowy, w tym świeżo wypiekane pieczywo oraz całą gamę nabiału, jogurty owocowe, naturalne, śmietany, produkty bio i wege. Zapraszamy od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej. Jesteśmy na parterze Domu Weneckiego. Dla naszych klientów godzina parkingu gratis. Bakoma. To tak naturalne.
siedemnastego marca w Miejscu Pamięci Narodowej w Łambinowicach odbyły się obchody osiemdziesiątej rocznicy wyzwolenia Stalagu trzysta czterdzieści cztery Lamsdorf.
Wydarzenia odbyły się przy pomniku martyrologii jeńców wojennych, na które jak zawsze zaproszono kombatantów i rodziny byłych jeńców, przedstawicieli placówek dyplomatycznych i władz samorządowych, duchownych, wojska i innych służb mundurowych. Program oficjalnej części wydarzenia wypełniły gesty o wymowie symbolicznej modlitwa i apel pamięci oraz salwa honorowa.
Nie, nie, nie z początku nie wiedzieliśmy. Ja w ogóle później się dowiedziałam, że są tu Łambinowice, jak zamieszkałam w Opolu. No a tak to jak wywozili powstańców, to nie wiedzieliśmy do jakiego obozu, prawda? No bo ja jednak nie poszłam z powstańcami, tylko poszłam z cywilami.
Ile pani wtedy miała lat?
dziewiętnaście. Ja już mam sto.
Ważną formą upamiętniania jeńców Stalagu trzysta czterdzieści cztery Lamsdorf stało się finalne złożenie wiązanek oraz zniczy przed pomnikiem. Znaczenie rocznicowych obchodów mocno podkreśliła obecność dyplomatów wraz z przedstawicielami wojsk reprezentujących Kanadę, Niemcy, Rumunię, Serbię, Słowację, Wielką Brytanię, Włochy oraz Ukrainę.
Nysanet. Internet światłowodowy plus telewizja H D i cztery K już na wyciągnięcie ręki. Postaw na wygodę, oszczędność i niezawodność. Zapraszamy klientów indywidualnych i biznesowych. Nysanet. Zaufaj lokalnej marce.
Wody Polskie kontynuują zadania polegające na usuwaniu skutków ubiegłorocznej powodzi i zabezpieczaniu obiektów hydrotechnicznych oraz koryt rzecznych. Swoje zadania wykonuje także samorząd.
Prace odbywają się między innymi w obrębie zbiornika Stronie Śląskie, na Kaskadzie Nysy Kłodzkiej czy też na rzece Biała Głuchołaska, gdzie wciąż trwa usuwanie lokalnych szkód powodziowych, a od początku stycznia trwają również intensywne prace polegające na odbudowie skarp koryta rzeki. Rozpoczęło się udrożnienie koryta rzeki Mora od granicy Polski do ujścia do rzeki Białej Głuchołaskiej. Z kolei powiat nyski poinformował o zapewnieniu finansowania przez rząd naprawy mostu w Siestrzechowicach. Zadanie ma kosztować dwadzieścia milionów złotych. Wody Polskie jednocześnie prowadzą kolejne kontrole infrastruktury powodziowej, stąd między innymi utrzymywany wysoki poziom wody w zbiorniku nyskim. Warto dodać, że dwudziestego szóstego marca na sesji Rady Miejskiej przegłosowano apel o przyspieszenie budowy kanału zbiornika retencyjnego w Kamieńcu Ząbkowickim oraz równoległą budowę kanału ulgi dla zbiornika w Nysie.
Galeria Dekada, Nysa, ulica Kolejowa. Zapraszamy na promocje i super okazyjne ceny w ponad sześćdziesięciu sklepach. U nas znajdziesz popularne marki jak Carrefour, Reserved, Half Price, C C C czy Douglas. Dekada Nysa. Twoje miejsce spotkań i zakupów.
Cukry nyskie polecają herbatniki regionalne. Tradycyjne receptury i smak z dziecięcych lat.
Już wkrótce, bo jedenastego kwietnia odbędą się długo wyczekiwane targi pracy i edukacji w Nysie. Tegoroczna edycja ma być największą z dotychczasowych.
W czasie dwudziestej piątej edycji targów zobaczymy rekordową liczbę wystawców, co przełoży się na większą ilość ofert. Targi w hali Nysa przy ulicy Sudeckiej to doskonała okazja dla osób poszukujących pracy, nowych wyzwań zawodowych oraz dla pracodawców, którzy pragną pozyskać kadrę. Jak mówi dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Nysie Tomasz Wróbel, wachlarz ofert będzie bardzo szeroki.
W tym roku mamy jubileusz, gdyż będą to dwudzieste piąte targi e, pracy organizowane tutaj w Nysie, czyli mamy ćwierć wieku organizowanych targów i muszę przyznać, że będą to największe targi do tej pory, bo gdyż będziemy mieli pięćdziesięciu wystawców plus dwadzieścia szkół e, wyższych e, i ponadpodstawowych.
Na uczestników targów będą czekać propozycje pracy w różnych branżach od produkcji po usługi, od handlu po I T, możliwość bezpośrednich rozmów z pracodawcami oraz porady zawodowe. Na targach eksperci doradzą na przykład, jak napisać skuteczne C V. Będzie też strefa V R i networking oraz stoiska lokalnych szkół i uczelni wyższych.
Nie tylko szkoły i uczelnie wyższe, ale również szkoły średnie. Będzie to doskonała okazja do tego, żeby zapoznać się z ofertami szkół i być może podjąć decyzję, gdzie kontynuować swoją naukę.
W tym roku partnerami targów są między innymi Opolska Wojewódzka Komenda O H P, Agencja Rozwoju Nysy oraz Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna Invest Park.
Myślę, że to jest doskonała okazja, żeby bezpośrednio spotkać się z pracodawcą i uzyskać informacje na temat ofert pracy. Więc naprawdę zapraszam, bo takiej ilości wystawców jeszcze e, nigdy nie mieliśmy. Zresztą dwudziestopięciolecie do czegoś zobowiązuje.
Hala Nysa będzie także gospodarzem Festiwalu Roślin. Pierwsze, nieudane podejście było w ubiegłym roku, teraz odbędzie się na pewno. Entuzjastów roślin na to wydarzenie pełne radości, barw i inspiracji zapraszamy w dniach dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego kwietnia. Organizatorzy zapewnią popularne rośliny domowe, jak i odmiany kolekcjonerskie oraz bogaty asortyment roślin ogrodowych i balkonowych. Ponadto na festiwalu dostaniemy ekonawozy, środki ochrony roślin, literaturę i akcesoria. Wstęp jest bezpłatny.
Hej, zbliżają się urodziny Twojego dziecka. Nie wiesz gdzie i jak je zorganizować? Mamy na to rozwiązanie. Wpadaj do Studio Kids, aby spełnić marzenia o najlepszych urodzinach. Czeka Was mnóstwo atrakcji, niesamowita zabawa, miejsce pełne frajdy, radości oraz najlepszych wspomnień. Zadzwoń i zarezerwuj termin już dziś. To będą najszczęśliwsze urodziny Twojego dziecka. Do zobaczenia w Studio Kids, Nysa, ulica Grodkowska.
jedenastego listopada rozpocznie się czwarta edycja jedynych polskich oceanicznych regat setką przez Atlantyk. Na starcie i z pewnością na mecie też zobaczymy dwóch zawodników z Nysy.
Impreza odbywa się raz na kilka lat pod kierownictwem słynnego polskiego konstruktora Janusza Maderskiego, który stworzył projekt światowej sławy łodzi, na którą mogą sobie pozwolić zwykli śmiertelnicy. Dwie takie łodzie powstają na bazie nyskiego P K S u. Marek Gełgut i Agnieszka Babicz budują je samodzielnie, na podstawie kupionego projektu i powszechnie dostępnych materiałów.
Nie ma tu żadnej kosmicznej technologii, jest po prostu strug, dłuto do drewna, wkrętarka do wkrętów, piła jakaś i tym możemy zrobić. O tyle to jest trudne, że nigdy w życiu nie robiliśmy łódek i jest kupa zagadnień, z których żeśmy się nie spotkali. Trzeba gdzieś tą wiedzę czerpać, pozyskiwać, pytać, podpytywać. No, z, z tym jest problem, ale generalnie sama praca w drewnie jest przyjemna, fajnie się to robi. Tutaj generalnie cała mesa, czyli jedna koja, druga koja, w zależności na którą będzie łódka przechylona, możemy spać po lewej, po prawej stronie. To jest przeznaczone miejsce na kuchenkę, stolik nawigacyjny, przedni przedział dziobowy, no, na różnego rzeczy, szpargały i tak dalej. Na samym dziobie jedna komora wypornościowa, z tyłu będzie też komora wypornościowa, która będzie nam gwarantowała jakąś pływalność przy jakichś nieszczelnościach i tak dalej.
Łodzie trzeba jeszcze pomalować, przykręcić okucia i płetwy balastowe, zrobić takielunek i na wodę. Chrzest bojowy łodzie przejdą w maju lub w czerwcu na Bałtyku. Aby zaliczyć test Maderskiego, żeglarze muszą samotnie przepłynąć osiemset kilometrów. Potem już tylko odliczanie do listopadowego startu z Portugalii na Wyspy Kanaryjskie i na Karaiby.
W regulaminie mamy przewidziane A I S, system tam lokacji statków. Będziemy mieli pięćdziesięciowatowe baterie słoneczne, bo prąd skądś musimy pozyskać, silników nie będziemy mieli. No i to wszystko. No. Radio podstawowe, środki ratunkowe osobiste. Za dużo na taką łódkę nie zapakujemy.
Taki rejs może potrwać około, pierwszy etap jest około tygodnia z Sagres na Teneryfę, później około trzydziestu dni przepłynięcie z Teneryfy na Martynikę do Le Marin. To są nazwane regaty setką przez Atlantyk, ale wygraną jest przede wszystkim przepłynięcie przez Atlantyk samemu na wybudowanej własnoręcznie łódce.
Śmiałków z Nysy można obserwować w mediach społecznościowych oraz wspomóc poprzez stronę internetową zrzutka kropka p l.
Budujemy sami z większości naszych środków, liczymy na wsparcie również osób obserwujących nasze działania i postępy w budowie. Udostępniliśmy zrzutkę, która jest dostępna w linku na Facebooku Setka na Fali, jak i w naszych prywatnych profilach. Zachęcamy również sponsorów, którzy chcieliby w jakiś sposób się zareklamować czy pokazać na naszych żaglach, burtach. Możemy zrobić naklejki, rysunek na, na żaglach.
Postępy w przygotowaniach i podczas rejsu będą relacjonowane w Nysa Hot.
Pod koniec marca na drzwi otwarte zaprasza Diecezjalna Szkoła Podstawowa i Liceum Humanistyczne, placówki z zupełnie nowym podejściem do nauczania.
Diecezjalne szkoły w Nysie są nie tylko miejscem przekazywania wiedzy, rozwijania umiejętności oraz kształtowania postaw uczniów. Wyróżnia je stosowanie systemu wychowawczego opartego na pełnym i wzajemnym zaufaniu w relacjach między wychowawcą a wychowankiem.
Jesteśmy najlepszą szkołą w Nysie. Szkoła podstawowa jest drugą szkołą na terenie Opolszczyzny pod względem rankingów. Przez to między innymi, że przykuwamy bardzo dużą uwagę do poziomu nauczania, ale nie tylko, bo my nie kształtujemy człowieka tylko w jego wiedzy, w jego kompetencjach, ale człowieka całościowo, holistycznie. Także zwracamy uwagę na rozwój człowieka całościowy, na jego emocje, na jego kompetencje społeczne, na jego y, samoocenę, na jego rozwój wszechstronny. Dlatego nasza szkoła wyróżnia się tym, że poprzez to, że jest szkołą niedużą, y, potrafi stworzyć taką rodzinną atmosferę.
Szkoła jako jedyna w regionie odstąpiła od oceny stopniowej na rzecz oceny procentowej, przy czym pomocna jest tu samoocena uczniów.
Przestaliśmy oceniać w ciągu roku oceniami stopniowymi, przeszliśmy na system oceny, a raczej samooceny procentowej. W związku z tym za wszystkie odpowiedzi, prace pisemne, prace ustne, projekty i tak dalej, uczniowie oceniają siebie i nauczyciel, oczywiście wspólnie z nauczycielem, w skali procentowej. Prawo polskie nie dopuszcza wystawienia na świadectwie oceny procentowej, w związku z tym i tak na koniec roku oczywiście to jest ocena, ocena cyfrą wystawiona, ale jednak w toku całego roku szkolnego uczniowie są oceniani w ten sposób.
Szkoła stwarza warunki indywidualnego kształcenia poprzez szeroką ofertę zajęć pozalekcyjnych i fakultatywnych.
Mamy bardzo mało uczniów, przez co klasy są też mniejsze i na rozszerzeniu jest duży lepszy komf- dużo lepszy komfort nauki, bo na moim rozszerzeniu jest pięć osób, więc nauczyciel jest w stanie dużo więcej czasu każdemu z nas poświęcić.
Oraz przede wszystkim mamy też więcej godzin rozszerzeń, dzięki czemu na lekcjach możemy więcej się uczyć i nie musimy tyle czasu poświęcać nauce po szkole.
Myślę, że taką bardzo istotną informacją jest to, że posiadamy internat, ponieważ sporo osób w Nysie jednak nie zdaje sobie z tego sprawy, że nasza szkoła oferuje taką możliwość. I myślę, że to jest naprawdę ważne, ponieważ są osoby, które chcą przyjść z innych miast, które są po prostu zainteresowane naszą placówką, ale jednak mają problem z tym zamieszkaniem gdzieś. No i nasz internat jest mały, zatem wszyscy zachowujemy się jak jedno wielkie rodzeństwo.
Kto chce sprawdzić warunki, placówka dwudziestego dziewiątego marca zaprasza na Dzień Otwartych Drzwi w godzinach od dziesiątej do trzynastej.
Bezpłatna szkoła policealna Medyk poleca zawody przyszłości. Kształcimy między innymi na kierunkach technik farmaceutyczny, technik elektroradiolog, opiekun medyczny, asystent osoby niepełnosprawnej, technik masażysta, terapeuta zajęciowy czy też technik usług kosmetycznych i technik sterylizacji medycznej. Posiadamy wykwalifikowaną kadrę i profesjonalne pracownie. Szczegóły rekrutacji na stronie w w w kropka medyk myślnik nysa kropka p l. Zapraszamy! Nysa, ulica Kościuszki dziesięć.
W Nysie otwarto branżowe Centrum Umiejętności. Plan poprzedniego starosty dokończyła obecna władza. Sprawdźmy, z jakim rezultatem.
Gmach mieści się przy ulicy Rodziewiczówny, czyli przy popularnym Rolniku, gdzie powstało sześć nowoczesnych pracowni, w których uczniowie zdobywać będą praktyczne umiejętności w dziedzinie budownictwa. Placówka specjalizować się będzie w dziedzinie prace wykończeniowe, czy też projektowanie trzy D i będzie kuźnią kadr dla budownictwa w regionie.
Od początku marca, właściwie od pierwszego marca funkcjonuje branżowe Centrum Umiejętności dedykowanej dla zawodu monter zabudowy i robót wykończeniowych w budownictwie w dziedzinie, jak sama nazwa mówi, budownictwa. Akurat jesteśmy przed frontem nowo otwartej pracowni, które zostały utworzone w ramach konkursu ogłoszonego przez Ministerstwo Edukacji Narodowej. Takich placówek jak my, dedykowanych do branży budowlanej, w kraju są tylko dwa.
Oprócz nauki zawodu, w centrum będą przeprowadzone egzaminy zawodowe. Obiekt będzie otwarty także na konferencje naukowe czy branżowe.
Budynek, który stoi z tyłu za nami, mieści łącznie sześć pracowni nowych, w tym cztery pracownie do zajęć praktycznych, czyli pracownia montażu suchej zabudowy, pracownia wykończeniowa, pracownia murarsko-tynkarska, ale też są dwie pracownie informatyczne adresowane dla budownictwa. Jedna to pracownia architektoniczna, a druga to pracownia modelowania trzy D. I, i obie pracownie wyposażone w trzydzieści stanowisk komputerowych, ale one też będą pełnić funkcję takiego centrum egzaminacyjnego, gdzie młodzież powiatu nyskiego, ale szczególnie szkół powiatu nyskiego będą mogły zdawać egzaminy potwierdzające kwalifikacji w części pisemnej.
Inwestycję zrealizował powiat nyski we współpracy z Polską Izbą Budownictwa oraz Opolską Okręgową Izbą Inżynierów Budownictwa. Jej koszt to niemal dwanaście milionów złotych, z czego większość, bo ponad dziewięć milionów, stanowi dofinansowanie z Krajowego Planu Odbudowy.
W ramach projektu udało nam się zaadoptować na potrzeby branżowego centrum wszystkie pomieszczenia na dole pracowni. Natomiast na drugi etap przewidzieliśmy pracownie, które będą umieszczo-, umieszczone na piętrze. Już jesteśmy po rozmowach z firmą Fakro, gdzie chcielibyśmy zorganizować taką stałą wystawę osprzętu budowlanego, które Fakro ma w swojej dyspozycji, czyli schody budowlane, okna dachowe i tego typu asortyment. I będzie tam umieszczona taka właśnie pracownia e, montażu tej zabudowy stolarki e, budowlanej, ale najpierw trzeba te pomieszczenia przygotować i w ramach zajęć praktycznych, które uczniowie tutaj już od pierwszego kwietnia zaczną realizować, będziemy te pomieszczenia właśnie przygotowywać pod tą nową e, funkcję.
B C U wejdzie w struktury Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Nysie. W całym kraju powstanie ponad sto tego typu placówek.
Otmuchów ponownie rozkwitnie. Lato Kwiatów to wyjątkowe wydarzenie, które co roku przyciąga tysiące miłośników roślin i dobrej zabawy. Zobaczmy, co nas czeka.
Tegoroczna pięćdziesiąta druga edycja imprezy odbędzie się w pierwszy weekend lipca, a na gości będą czekać nie tylko imponujące wystawy florystyczne i stoiska pełne najpiękniejszych roślin, ale także koncerty największych gwiazd. Młodzieżowe brzmienia zapewnią Lyber i Bryska. W sobotę odbędzie się wielkie święto Disco Polo z zespołami Jorgus i Powerplay, a w niedzielę na finał zaprasza legenda polskiej sceny Maryla Rodowicz. To jednak nie wszystko. W ramach wydarzenia odbędzie się także rodzinny piknik w Lubiatowie, którego gwiazdą będzie Norbi. Otmuchów znów stanie się letnią stolicą kwiatów i muzyki. Nie może was tam zabraknąć.
Kolego, gdzie ta nasza Nysa?
Nie no, panie kolego, Nysa to dopiero będzie.
Będzie?
piątego kwietnia.
Piątego kwietnia?
Ta, co stała, zaraz wróci i pojedziemy.
A, o dwudziestej.
piątego kwietnia. Nyski Dom Kultury.
<laughs>
Ostre cięcie.
Bo to tak.
A kolega myślał, że jak.
<laughs> Nie wracajmy do tego. <laughs> Wracajmy do Nysy.
No.
Po zimowej przerwie akcje edukacyjne wznowiły miejskie spółki. Pojawiły się też nowe pomysły na dbanie o czystość w gminie.
drugiego kwietnia Ekom Nysa i Eko Nysa zapraszają do udziału w zbiórce tekstyliów. Do czterech wyznaczonych punktów przy ulicy Kusocińskiego, Krzywoustego, Poznańskiej oraz Franciszkańskiej mieszkańcy będą mogli przekazać między innymi zużytą odzież, ręczniki, obrusy, koce, torebki, czy też pluszaki oraz dywany. Kontenery na tekstylia będą dostępne od godziny dziewiątej do godziny czternastej. To pierwsza tego typu akcja w Nysie. Tekstylia możemy też samodzielnie wywozić do punktów selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Dodajmy też, że spółka Eko Nysa w ostatnim czasie zakupiła nowe śmieciarki dwukomorowe do selektywnej zbiórki odpadów komunalnych.
Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej Ekom. Świadczymy całodobową kompleksową obsługę pogrzebów, sprzedaż urn i trumien, pomoc w załatwianiu wszelkich formalności pogrzebowych, a także całoroczną opiekę nad grobami. Szczegóły na ekom kropka com kropka p l.
To wszystko na dzisiaj. Na kolejne nasze wiadomości zapraszamy za dwa tygodnie.